Cześć widzowie. Dzisiaj jesteśmy pod moją tajną bazą.
Ciekawe gdzie?
Franek. Pan Franek.
Eloszka.
Kto tak mówi? Widzowie, nie piszcie nikomu w komentarzach o niej. Jest mega tajna.
Nikt o niej nie wie, nawet ja.
No. Nawet pan R N X. No bo
Nie, R N X tu nawet nigdy nie dołączy.
No to nigdy jeszcze nie dołączy.
Ej, masz jakąś żywność?
Nic nie będzie w ogóle, widzowie.
Nie.
Bo to był z R N X-em.
Ale R N X stwierdził, że tego serwa nie lubi.
O kurde. No i się zgubiłem. A dobra, jednak nie. Ale mam lagi, <laughs> nie wiem czemu. Gdzie jesteś?
Byłaś na wystawie.
Gdzie ty jesteś?
Boże cię zachwyca. Ja?
No.
Nie wiem. Na jakimś Podlasiu. Nie no, wleciałem teraz na twój strych i z niego wyleciałem.
Mhm.
Ciekawe, czy u mnie ten lis dalej tam siedzi.
Nie, bo go zabiłem. Pamiętasz?
Nie, to innego.
Moje, moje są w klatce.
Nienawidzę cię.
No, ale ty też mi zabiłeś.
A no tak.
No właśnie.
Ale ci je otworzyłem teraz. Ale one dalej tam siedzą jakoś, nie wiem jak.
Co?
A ja myślę, że one po prostu się przyzwyczają do swojego nowego domu i tam na zawsze zostają, nie?
Tak.
To ja myślę, że to jest tak. Może być możliwe, nie?
No też tak myślę, ale mi otworzyłeś się?
Tak, ale one tam dalej siedzą, spokojnie.
Dobra, ale i tak ich zabudowałem piaskiem. Nie wyjdziecie stąd, głupie lisy. To znaczy co, co?
Oliwier, zwierzęta trzeba szanować.
Tak wiem. A niby co ja robię z psem? Zupę z psa zrobiłem raz.
Oj, no, no, no.
Wiem, że tu nie ma modów.
Tu mam najlepszą zbroję. I nikt nie, nie wie o mojej bazie.
Dobra, ja, ja lecę do swojej bazy.
Napiszcie w komentarzu mi, gdzie on ma bazę, oki?
Nie widzowie, nie piszcie mu. Jak mu napiszecie, to ja was... Nie wiem, co wam zrobię, widzowie.
To nie będzie nigdy I P serwa.
No.
No właśnie.
A to by było akurat fajne.
No.
Bo ja się bez was tu nudzę.
No. W, ja trochę z tą decyzją tak nie, a Franek chce już dołączyć, niech widzowie dołączą, niech widzowie dołączą.
Nawet zrobiłem dla was strefę, którą Creeper wybuchł.
Tak, pokazywałem. Poka-, pok-, pokazywaliśmy, jest obok mojego domu tam. Dobra, nie ma co zrobić.
Oliver wam może teraz... A nie, pokaza... ja pokazałem na swoim odcinku.
Ale ja też mogę pokazać. Mam dwie, dwie fajerwerki stare. Dolecę? O, takie, takie coś.
Ja wiem, gdzie Oliver ma tunele. <laughs>
A ja wiem, gdzie twoje są, bo sam je budowałem.
Nie.
Budowałem je z tobą, dokładnie.
Wspólnie.
Budowałem je z tobą. Ja swoje tunele sam budowałem, widzowie. Serio, widzowie, budowałem ten tunel swój. Z domu do domu. Co ty zrobiłeś?
Co ja zrobiłem?
Aha! Zasiałeś coś chyba. Musiałeś coś zasiać.
Nie wiem.
No musiałeś coś na pewno zasiać.
Palę ci dom.
Co? A ja to mi nie spali.
Palę ci dom. I nie wiem, skąd mam jakąś tą.
Dobra, ja po ciebie lecę.
Jakąś mam świecącą zapalniczkę.
A to ten spier... Nie no, zgaś mi go. To są... To jest historia! To jest historia! Ty... Aha! Mhm! No. Palić mi będziesz dom. Stary złodziej. Palić mi dom będzie. Złodziej będzie mi palić dom.
Na szczęście, że, ne, że nie nowy.
Tak. To jest szczęście.
Nie widzowie?
No to jest większe szczęście, że na nie nowy.
To był y, średni.
To jest mój... To jest mój stary... Ej, idziemy oprowadzić po naszym starym domu widzów?
Nie chce mi się.
Ja lecę po... idę po...
Idę po aksolota.
Serio? Mi niepotrzebny, no.
Mam wiadro.
Mhm, to miej. Mi niepotrzebne. Mm, I jak teraz będzie, wiesz co, Franek, ten głos z innego odcinka, to ja wam mam to gdzieś i to wstawiam. Więc sorry, jak słyszycie jakiś głos, drugi głos z Franka. To nie moja wina, tylko O B S-a.
G C, nie, dobra. Serio, to nie moja wina. O P S do pozycji.
Ej, bo ja nie mam firebary. Lecę do swojej bazy, o której nikt nie wie, a tak naprawdę wszyscy wiedzą.
Nie, ja nie wiem. Nie no, każdy wie o tej bazie. Ale o, o mojej nie wiesz. O mojej w zasadzie to
No nie, ale, ale jednej tak.
wie, że ma bazę. Mamy... My mamy też wspólną bazę. No ale ta wspólna baza mm, po prostu nie.
Nie.
Nie pokazujemy.
Mam aksolota!
Bo na pewno Kacper to zobaczy, nie? Jak Kacper to zobaczy, to będzie...
No.
Troszkę będzie źle.
No. Sami wiecie.
Mm, po prostu...
Idę do sejfu swojego, o którym Oliwier wie.
Dobra. Tak, bo to jest nasz wspólny save. Nie, że coś, że ja mam obok save. I czemu tu jest klucz? I czemu tu nie ma Franek moich... Czemu tu nie ma u mnie shulker boxów? Przecież tu stały moje shulker boxy.
Pytaj się ich. Jezus, ja mam jakiegoś datapaka, zapomniałem. Zapomniałem, że tu mam datapaka.
Dobra, ja mam więcej złota w swoim skarbcu. Ja mam drugi skarbiec. Zbudowałem sobie drugi po tym, jak mi Franek rozwalił jeden. Serio. Mam dwa skarbce teraz. Przydałby mi. Przydałby mi się jeszcze trzeci, ale trzeciego nie zrobię, bo mi niepotrzebne. Co? To nie mi... To było recytacja bez sensu, nie?
Ale co?
Tyle mamy tego, tyle siedziałem po parę godzin na serwerze, żeby tyle złota zdobyć. Widzowie. Trochę siedziałem na serwerze po takie parę godzinek. I, i tak wyszło. Patrzcie widzowie, co ja zbudowałem. Fajna budowla. Mhm.
Idę robić water spilla.
Trup. Idę z tobą chyba.
Ale nie mam bloku.
No to, no to idź.
To zrób cięcia, a my pójdziemy po surowce.
Nie, nie robię cięć, nie chcę.
Su-
To jest mój kanał. Ty se rób cięcia.
To nie twój kanał, panie Power.
Nie jestem Power!
To jak? Kim ty jesteś?
Lighter.
Dobra. Bo ty chyba byłeś kiedyś też Power, nie? Ktoś jeszcze...
Kiedyś.
No. Ja tak już zapamiętałem, że ty jesteś Power, nie Lighter.
Idę szukać jakichś bloków.
To szukaj.
Może i mam.
A chodź zrobimy water skilla z... Z jakiego punktu mamy najwyższe z twojego domu? To jest najwyższy taki punkt.
A nie z mojego napisu Franek?
Stary, pierwszego... Nie.
O, mam!
No to z napisu Franek chodź. Ale z napisu Franek to się nie uda, bo jest, jest woda pełna. No to chodź na stary budynek nasz. Masz wodę?
Kurde.
A dobra, nieważne, ja mam. Chodź na stary budynek. Dom swój. Ogólnie w tym domu to jest tak stary, że nie ma co pokazywać. I ja chcę zrobić sobie... T- Może zróbmy sobie statuę wolności. W następnym odcinku zrób, zróbmy statuę jakąś wolności. Zrobimy to? Takie coś?
No.
Jakąś statuę.
Dobra, chodź spać.
Albo mam pomysł. Stary, ja mam pomysł. Zróbmy, zróbmy połowę mojego skina i połowę twojego skina.
Ja już się boję.
To będzie dobre.
Po co?
To będzie dobre, fajne, fajne to będzie, nie? Jak zrobimy połowę twojego skina, a połowę mojego. To będzie dobre.
Ej, no chodź spać.
No ja leżę. Dobra, chodź na stary dom.
Ale ja mam pełno domu.
Na pierwszy twój dom.
A ten! Tam, gdzie mam taki lekki basen?
No. Tu gdzie miałeś mieć tego. Tego co... No wiesz co.
Endermana? I kto mi to zrobił w ogóle?
No tego co tam. Co? To? Te skrzynki to se sam zrobię.
Nie, ja chyba. Nie, ja to zrobiłem.
Ja ci post... No. Dobra, dawaj, robimy water skilla.
Dobra! Kiedy robimy?
Ja już.
No to chodź jeszcze raz.
Czekaj, bo ja to temat zużyłem. Serio, to temat jest. Na śmiertelnosce użyłem.
Musi się mi regeneracja skończyć. Serio, mam regenerację. Co mnie bijesz?
O.
Hmm. Musi mi się to głuchy do... Jak głuchy do nieba. Nie ma takiego...
Poczekaj, tam lecę, tam.
Nie ma takiego przysłowia, ale trudno. Dobra. Adam Małysz! sto dwa metry! Aj! Adam Małysz! Ty, co jest?
Ej, połowa serduszka.
Ku elektry. Zapomniałem, że nie mam elektry.
Ty no!
<clears throat>
Nie mam schodków na górę.
Dobra, raz, dwa, trzy, skaczę! O, fajny mi skok, wiesz? Raz, dwa, trzy, ty, udało mi się! Skilla zrobiłem. Żyję.
To ja teraz robię. Oj!
Nie udał ci się.
Ej, ta woda chyba... Bo ja tu mam nieskończone źródełko wody. A tam była taka woda, nie?
No.
Weź tam, weź na to drzewo, bo... Ej, bo woda się zbagowała.
No widzę. Ale tak da się. Da się nawet zrobić.
Błagam, nie niszcz tego, zostaw to.
Ale patrz, ja też tak umiem.
A tak się da?
No.
A nie, da się.
No. To woda się aż tak nie zbagowała.
Ale zostaw to.
Uhu! Oj, coś mnie... Coś się...
Jezus, widzowie, obczajcie, że to był mój pierwszy dom.
Dobra, nie Co? To był jego pierwszy dom, no.
Wysoki, nie?
Najwyższych... Musimy zrobić najwyższy wieżowiec. Wspólny wieżowiec zróbmy, nie? Musimy zrobić taki wspólny wieżowiec, no.
No, idziesz tu?
Albo zrobimy... Zrobimy...
Wiem.
Co? Nie jestem.
Ale tam było napisane, że ja spadłem z wysokiego miejsca. Ej, dziwne trochę, nie?
Ja bym zrobił tu gdzieś taki wspólny wieżowiec i tu by był... Albo nie, albo nie, to nie będzie dobre w zasadzie. Lepszy będzie półskin.
Oliwier, chodź robić water skilla.
No nie gadaj, że będziemy przez całego...
Wiem!
Przez cały film nie będziemy...
Dobra, widzowie, nie chce mi się grać. Nara.
Dobra widzowie, to by było na tyle dzisiejszego odcinka.
Nara.
Nara.